W tym filmie pokażę Ci, jak możesz odblokować kogoś na Snapchacie. Jeśli okaże się to dla Ciebie pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Aby odblokować osobę, zróbmy to krok po kroku. Najpierw musisz wejść w swój profil, naciskając ikonę, która znajduje się w lewym górnym rogu. Następnie w profilu Snapchata naciśnij ikonę koła zębatego, która znajduje się w prawym górnym rogu. Teraz znajdź opcję Zablokowani użytkownicy. Jak widzisz, znajduje się ona w sekcji Kontrola prywatności i jest trzecią opcją. Tutaj zobaczysz wszystkie osoby, które masz zablokowane. Aby odblokować którąś z nich, wystarczy nacisnąć ikonę X znajdującą się po prawej stronie. Naciśnij X, a następnie potwierdź, wybierając tak, aby odblokować tę osobę. I ta osoba została już odblokowana. Nie trzeba robić nic więcej. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz w pełni wykorzystać potencjał swojego iPhone'a, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.